Hej, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Kontrowersyjny, a to jest materiał poświęcony porównaniu dwóch kart graficznych z średniej półki cenowej GeForce'a GTX 1060 i Radeona RX 480. Dużo osób się zastanawia, którą z tych dwóch kart wybrać. Sam, moi drodzy, stoję teraz przed kupnem nowej karty graficznej i właśnie nad tymi dwoma się zastanawiam. W tym materiale przedstawię Wam oczywiście porównanie tych kart pod względem technologicznym, pod względem wydajnościowym. Przyjrzymy się także cenom od różnych tutaj producentów w wersji tych kart niereferencyjnych oraz powiem Wam, która z tych dwóch kart wydaje się być konstrukcją bardziej przyszłościową, którą sporo osób właśnie z tego względu bardziej poleca. No to zaczynajmy, moi drodzy, od serwisu benchmark.pl. Tutaj zaznaczę jeszcze, że przyglądamy się wersji GTX 1060 6 GB i RX 480 8 GB. Są też wersje odpowiednio 3 GB, jeśli chodzi o GTX i 4 GB, jeśli chodzi o RX 480. Natomiast wydaje mi się, i też dużo osób to potwierdza, że są to wersje troszeczkę nieopłacalne, tak? Różnica cenowa jest na tyle nieduża pomiędzy tymi kartami, to są różnice w zakresie 150-200 zł, że warto te pieniążki dopłacić i mieć tą właśnie kartę z większą liczbą tej pamięci wizualnej, bo to przyszłościowo będzie jak najbardziej na plus działało i przedłuży nam żywotność karty. Moi drodzy, przyjrzyjmy się teraz wynikom w benchmarkach, wydajności w grach, bo to pewnie największą liczbę osób tutaj interesuje. I tutaj troszeczkę lepiej wypada GTX 1060. Wyniki były tutaj prowadzone na Tomb Raiderze 75 klatek na sekundę. Jeśli chodzi o RX 480, to tutaj mamy 64 klatki na sekundę, a więc 11 klatek mniej. Jeśli chodzi o Battlefielda 4, to GTX 1060 97 klatek na sekundę, RX 480 85 klatek na sekundę, a więc tutaj 12 klatek różnicy na korzyść GeForce'a. Wyniki w benchmarkach, tutaj nie będę nawet tego rozwijał, troszeczkę wyższe ma też GTX 1060. Moi drodzy, to jest ciekawe, teoretyczna moc obliczeniowa i to też wydaje mi się troszeczkę przyszłościowe. Tutaj zdecydowanie, bo aż o 25% wygrywa RX 480 i tu szczególnie przepustowość pamięci jest dużo wyższa.
Głośność i pobór mocy. Tutaj już tradycyjnie Nvidia z AMD wygrywa. Pobór mocy jest 120 V, w przypadku Radeona jest to 150, a więc 20% różnicy. Zawsze, moi drodzy, tutaj te GeForce'y nad AMD troszeczkę górowały tutaj kulturą pracy. Chociaż i tak jest trochę to do przodu poszło, jeśli chodzi o tego Radeona. Ja w tym momencie w swoim komputerze mam HD 7950 i on ma 180 W, a więc też zeszli te 30 w dół. Wynik ogólny jest taki sam. Jeśli chodzi, moi drodzy, o różnicę, dlaczego warto wziąć jedną kartę, a nie inną. To w przypadku 1060 większa częstotliwość rdzenia, taktowanie pamięci tutaj 1% to można by nawet pominąć. Ilość tych protokołów ROP jest dużo wyższa, prędkość wypełniania pikseli, no i ta kultura pracy 20% mniej poboru energii. Jeśli chodzi o technologię RX 480, co on ma lepszego niż Nvidia, to tutaj są rzeczy, które mnie przekonują bardziej, powiem szczerze. Lepszy proces technologiczny, pojemność pamięci aż o 1/3 więcej, szerokość szyny, przepustowość pamięci to jest ważne, jednostki cieniujące aż o 80%, ilość jednostek temu, szybkość wypełniania tekseli. Też te różnice są spore. Wiele osób się zapyta, dlaczego tak jest, że RX 480 jest no, technologicznie kartą lepszą od 1060, a mimo to w tych grach obecnych troszeczkę mniej tej wydajności ma, troszeczkę przegrywa, powiedzmy to 10-15% z 1060. Moi drodzy, ta architektura Pascal, jeśli chodzi o Nvidię, no, góruje nad tą architekturą, którą stosuje AMD. No i mimo że te karty są troszeczkę parametrowo niżej, to ta wydajność jest większa. Ale, moi drodzy, kluczowa kwestia. Dlaczego Radeon wydaje się być bardziej przyszłościowym zakupem? Te gry, które tutaj właśnie Benchmark.pl przedstawił, to są gry bazujące jeszcze na tym DirectXie 12. Natomiast sporo gier zaczyna już korzystać z tej technologii DirectX 13 i Vulkan i tam zdecydowanie lepiej radzi sobie RX 480 i to są już różnice rzędu 20-30% nad GTX-em 1060. Właśnie AMD zrobił tą kartę bardziej przyszłościową, tak? Ona sobie będzie radzić w tych grach, które dopiero będą wychodzić i korzystać już z tej nowej architektury, z tych nowych bibliotek, będzie sobie radzić lepiej niż GeForce.
I mimo tego, że jest to właśnie karta na dzień dzisiejszy troszeczkę słabsza, to wiele osób ją poleca z tego względu, że jest to bardziej przyszłościowy zakup, tak? Za 2-3 lata, kiedy już większość gier będzie bazowała na tych nowych bibliotekach, po prostu Radeon będzie sobie radził lepiej niż GeForce. I to by mogło zamknąć temat. Ja bym był w stanie przeboleć troszeczkę mniejszą wydajność w tych grach obecnych na rzecz tego, że karta będzie mi dłużej służyła, będzie bardziej wydajna przez dłuższy okres czasu. Ale pojawia się jedno ale. Ale pojawia się jedno ale. Tak mi troszeczkę tutaj się powiedziało. Radeon jest nie do końca, przynajmniej RX 480 i 480, chociaż 470, chociaż ten drugi w mniejszym stopniu troszeczkę nie do końca udanym technologicznie produktem. Czytając wiele komentarzy na forach, wiele opinii klientów w różnych sklepach internetowych, natknąłem się na fakt, że sporo osób te karty oddaje, sporo osób te karty wymienia na gwarancji, bo przy dużym obciążeniu, tak, przy grach, które wymagają dużej mocy duże obciążenie generują na karcie, te karty lubią crashować, lubią się wysypać. Są też bardzo prądożerne. Tutaj pojawiają się wersje, które są głośne, że to chłodzenie nie do końca działa tak, jak powinno, nie do końca spełnia swoje zadanie. Sporo osób też obniża napięcie jakimś tam specjalnym programem, żeby te karty się właśnie tak nie grzały. I to, moi drodzy, mnie jako konsumenta, osobę, która chce wydać kwotę rzędu 1200-1500 zł na kartę, troszeczkę odstrasza, tak? Nie wiem, mam pewne obawy, że mogę się po prostu natknąć na jakiś wadliwy egzemplarz. Oczywiście są też dobre egzemplarze tego RX 480. Dużo osób tutaj te wersje od MSI właśnie poleca. Są to jedne z droższych wersji tej karty. Natomiast i tutaj zdarzają się właśnie te komentarze, że te karty grzeją się. No i to się chyba nazywa revolting. Obniżanie napięcia po prostu w specjalnym programie, żeby te karty tak się nie grzały, ale znowuż też troszeczkę chyba wydajność wtedy spada. Nie wiem, w tym aspekcie akurat, jeśli chodzi o takie technologiczne sprawy, podkręcanie, ja nie jestem ekspertem, tak więc to mnie troszeczkę, że tak powiem, odstrasza od tego RX 480, bo jak już kupuję kartę za takie pieniądze, to chciałbym, żeby ona była w 100% pewnym, sprawdzonym produktem i żeby za jakiś czas po prostu z nią się coś nie stało, tak? Bo różnie to w życiu bywa, tak? Mogą gwarancji nie uznać, może się coś tam podziać, no wiecie, jak to bywa, tak? Zresztą nawet jak to jest po prostu kłopot, tak? Odsyłać kartę, czekać, aż oni to naprawią, bądź to wymienią produkt. Tutaj zdecydowanie lepiej wypada właśnie ten GeForce. Nvidia ma tą kulturę pracy dużo, dużo wyższą. No i ostatnia jeszcze kwestia, moi drodzy, podkręcanie OC. Tutaj też Nvidia zawsze wypadała lepiej i tak jest też w tym wypadku. Dużo łatwiej, dużo lepiej kręci się GTX 1060 niż RX 480. A więc tu jest wybór niejednoznaczny, tak? Powiem tak. Dużo osób mówi, że jeśli chcecie kartę na najbliższe 2-3 lata do grania, nie przejmowania się niczym, bierzcie GTX 1060. Natomiast jeśli planujecie zakup dłuższy, żeby ta karta posiedziała od 3 do 5 lat, to tutaj lepszym wyborem wydaje się być RX 480, z tym, że trzeba uważać, żeby tą 480, żeby tą wersję kupić, dobrze trafić po prostu. Tak więc tak to wygląda, moi drodzy. Zaraz przyjrzymy się cenom, chociaż te ceny kształtują się podobnie. Jeszcze się odniosę troszeczkę do tego Radeona, którego tutaj nie omawiam, RX 470. Ja trochę nie rozumiem tej karty, dlaczego ona w takich, a nie innych cenach widnieje na rynku. To jest też konstrukcja, która zapewnia w miarę fajną wydajność w tych grach obecnych i jest bardziej przyszłościowa od Nvidii. Natomiast różnica kwotowa, nie wiem, 100-150 zł pomiędzy RX-em 480 to jest, moi drodzy, jakiś żart. Jeśli ta karta by kosztowała 800-900 zł, to bym ją kupił, powiem tak. Natomiast w tym momencie nie rozumiem trochę tej polityki cenowej AMD, dlaczego te karty siedzą w takich, a nie innych cenach na rynku, tak? Jeszcze ten RX 480 w tej wersji 8 gigabajtowej jestem w stanie zrozumieć, to jest dosyć solidna propozycja i w miarę adekwatna do tej ceny, ale już na przykład wersja 4 GB czy ten RX 470, one siedzą w dziwnych cenach, tak? Są zauważalnie słabsze od 480, natomiast różnica w cenie to jest 200 zł maksymalnie, a najczęściej 100-150. Także troszeczkę tej polityki cenowej tutaj nie rozumiem. Ale okej, dosyć już o tym RX 470. Przyjrzyjmy się cenom, moi drodzy, jak to się tutaj kształtuje. RX 480 możecie kupić najtaniej od 1197 zł, jeśli chodzi oczywiście o cenę, może uda Wam się gdzie indziej coś tańszego wygrzebać. I to jest wersja od Sapphire.
No i te ceny tutaj różnie się kształtują. Wiele osób właśnie na tą wersję od Gigabyte'a narzekało, że tutaj te cewki piszczą i to chłodzenie jest nie najlepsze, także żeby sobie to odpuścić. No na przykład od Asusa jest za 1339, tutaj z tym lepszym za 1400 niecałe. Najdroższy jest za 1500 zł z jakimś chłodzeniem Red Devil, nie widziałem tej karty wcześniej. Jeśli chodzi o GTX 1060, tak, tutaj bardzo podobnie się to kształtuje. To jest chyba referencyjna, jeśli to dobrze kojarzę, z tym, że troszeczkę inaczej ten box wygląda. Natomiast od Zotaca jesteście najtaniej w stanie kupić za 1160 zł. Ogólnie GTX 1060, porównując wersję od tych samych producentów, jest ciutkę droższy, tak? 50, 100, 120 zł, różnie się to kształtuje. Natomiast troszeczkę droższa jest ta karta, z tym, że jest to różnica już, tak jak mówię, nieduża, tak? Dużo osób poleca właśnie tą wersję od MSI. Ona tutaj jest za 1420. Ile było tutaj? Tutaj jest za 1279, a więc no 150 zł różnicy. A więc troszeczkę, troszeczkę, moi drodzy, jest ten GTX 1060 droższy. No i wybór, tak jak mówię, wybór niełatwy, wybór dosyć skomplikowany. Czy chcecie kartę na dłużej, czy chcecie kartę na teraz. No i ta awaryjność, kultura pracy i overclocking. Ja na dzień dzisiejszy jeszcze decyzji nie podjąłem. Powiem tak, bardziej skłaniam się ku RX-owi 480 i tej wersji z tym chłodzeniem od MSI, bo dużo osób ją poleca. Dużo osób mówi w ogóle, że MSI najlepsze to chłodzenie obecnie ma i najfajniejsze te wersje tych kart wypuszcza. Ale decyzja jeszcze nie jest zamknięta, jeszcze jej tak do końca nie podjąłem. Troszeczkę mnie odstrasza właśnie ta prądożerność, że ten revolting trzeba robić i nie jest to fajne. Ja na przykład chcę coś kupić i po prostu mieć, nie grzebać przy tym, nie bawić się w różnych programach. Z tym, że jest to zakup bardziej przyszłościowy. Oczywiście tradycyjnie zachęcam Was do dyskusji, piszcie w komentarzach, którą Wy byście z tych dwóch kart polecili mnie, którą Wy byście z tych dwóch kart wybrali dla siebie do swojego komputera, a może stoicie przed takim wyborem, może ciągle się zastanawiacie, może macie jakieś argumenty za, może macie jakieś argumenty przeciw, może wiecie coś, czego ja tutaj w tym materiale nie powiedziałem. Oczywiście podzielcie się z tym, zachęcam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie do dyskusji, bo z tego co wiem, dużo osób się właśnie zastanawia nad tym tematem i no i to może być po prostu pomocne dla osób, które planują zakup Jednej z tych dwóch kart. No i co? No i subskrybujcie oczywiście mój kanał, gdzie znajdziecie więcej różnych ciekawostek ze świata technologii, ze świata gier komputerowych, z tego, co dzieje się na co dzień w internecie, różnych, różnych ciekawostek, różnych nowinek. To tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Pozdrawiam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Trzymajcie się.